Odkryli świat, zmienili od korzeni do gwiazd. Sprawdzili, jak wiruje wokół ziemia i czas. Stworzyli nam w ciągu lat cały plan ważnych spraw. Zbadali nieba krąg, błękitne fale morza i ląd. Odważnie szli, jak światło, co wędruje przez noc, by spełnić sny pokoleń, co docenią ich moc. Świat dzięki nim zmienił twarz, jest jak film, który znasz, a jednak mimo to odkrywasz ciągle go. Odkrywcą być to zmieniać swoje życie co dnia. Na jawie śnić i wierzyć w to, że uda się gra.
Byli sobie wynalazcy.
Mieć w dłoniach ster, płynąc w dal, znaleźć cel pośród fal, zostawić własny ślad i ruszyć niby ptak do słońca, tak bez końca. Odkrywcą bądź, maszeruj własną drogą na szczyt. Szczęśliwie dojdź do celu i powitaj tam świt. Osiągnij cel! Osiągnij cel!
Nasi przodkowie Chińczycy.
No nie. No i gdzie on się podziewa?
Nie wiem, ale chyba nic mu się nie stało. Jeszcze nigdy nie zostawił nas na tak długo.
Mistrz to twardziel taki jak ja.
Spoko. Na pewno zaraz wróci. Ta, na pewno. Graj.
Ach, ta cywilizacja, toż to piekło, nie życie. Wszędzie korki. Okropny tłok. A tacy Chińczycy, ci to wiedzieli jak... O, dzieci, no tak, czekacie na mnie. Czytałem właśnie o chińskiej cywilizacji. Jak mówiłem wcześniej, chociaż chyba nie wspominałem o tym, no nic. W każdym razie zaczytałem się i spóźniłem. A ziąb taki, że Eskimos by zamarzł. I żeby ogrzać ręce, musiałem zawinąć je w brodę. Tak, to może dałoby się trochę podgrzać mieszkanie i gorącej herbatki też bym nie odmówił. Dzięki.
Wojna.
No tak, Chińczycy, to dopiero niezwykła kultura. Więc o czym chcecie dziś porozmawiać? O Chińczykach? A? No powiedzcie coś. Jakiś gorący temat? Przyszłość naszego świata? Ekologia?
Nie, ja tam wolę Dziki Zachód, kowboje i Indianie. Pif, pif, paf!
No właśnie, bawisz się w strzelanie, a to Chińczycy wymyślili pistolet na długo przed innymi. Proch strzelniczy i działo i delikatną białą porcelanę.
Naprawdę?
O tak, Chińczycy produkowali ją już 1700 lat przed nami i te karty do gry też oni wymyślili. Tak, tak, na 5 stuleci przed innymi.
Ma gadane, nie?
No.
A już wiem, o czym dzisiaj porozmawiamy. <laughs> Spójrzcie na urządzenia, które nas otaczają. Doskonale je znacie. A przecież nie zawsze tak było. Łatwo przywykliśmy do komfortu. Światło, kiedy tylko zechcesz, centralne ogrzewanie, gorąca i zimna woda, i telefon, i telewizja, i wiele, wiele innych. Ktoś to wszystko wynalazł. Trzeba było tysięcy lat olbrzymich wysiłków i ludzkiej pomysłowości, by osiągnąć to, co dziś mamy. <laughs> No, co wy na to? Porozmawiamy o wielkich wynalazkach i ich autorach, tęgich głowach. Dowiemy się więcej o ludziach, którzy współtworzyli nasz współczesny świat i nadają kształt światu jutra. Zgadzacie się?
No pewnie!
Tak!
Tak, tak!
A czemu to nie o kowbojach?
No właśnie, zaziewamy się na śmierć.
O nie, wcale nie będziecie ziewać, daję słowo. Jak to historia ludzkiego geniuszu nudna? Nie może być ciekawszej opowieści. Gdzie byłby świat i my gdzie byśmy byli, gdyby nie geniusz naszych wynalazców i odkrywców, he? Powiedzcie mi. No?
Ale mistrzu, co mają do tego Chińczycy?
Na początku mówiłem o tym. Chińczycy odkryli bądź wynaleźli wszystko jako pierwsi, a raczej prawie wszystko. Papier, karty do gry, system dziesiętny, silnik parowy, spadochron, zapałki, kompas, zjawisko krążenia krwi. 1000, 2000 lat przed Europą i nawet koniak. Jesteście zdziwieni, co? <laughs> No tak, i jeszcze mechaniczny zegar. O tak, oto on. I druk. <laughs> I jeszcze pas transmisyjny, wiszący most, ropę naftową i inne, zapomniane, ale nie przez wszystkich. To co, chcecie należeć do wtajemniczonych?
Ale mistrzu, zdaje się, że w historii było wielu uczonych ludzi. Archimedes, Gutenberg, Galileusz, Pasteur, Edison, jeszcze tylu, tylu innych.
O tak, tak, z pewnością masz rację. Zróbmy więc tak. Najpierw dowiedzmy się, co wynaleźli Chińczycy, a potem omówimy tych pozostałych. Dobrze?
Tak, a teraz po kolei. Pierwszych wynalazków z pewnością dokonały zwierzęta. Ptaki i małpy a zresztą popatrzcie. Często po prostu miały szczęście. Tak, lecz ze szczęścia też trzeba umieć skorzystać. To oni wynaleźli pierwsze narzędzia, pierwszą broń i jako pierwsi ujarzmili ogień. A później, w miarę jak zwierząt do upolowania było coraz mniej, człowiek zmuszony został do szukania innych źródeł pożywienia. I tak powstało rolnictwo.
No i w tym momencie udajmy się do starożytnych Chin. Na 6 stuleci przed naszą erą Chińczycy potrafili uprawiać warzywa, nawożąc ziemię. Wynaleźli żelazny pług i wielorzędową maszynę siejącą. Obie te rzeczy podniosły wydajność upraw, a Zachód wprowadził je dopiero po 2000 lat. Pomyślcie, 20 wieków. Galowie warzyli sobie piwo, lecz napój ten Chińczycy pili już 400 lat wcześniej. Na pewno nie słyszeliście o tym, co? Chwileczkę, o czym to ja...
O rolnictwie.
Co proszę? A tak, jasne, rolnictwo. Otóż muszę wam opowiedzieć o uprzęży. Możecie mi wierzyć lub nie, lecz był taki okres, kiedy tradycyjną uprząż zawiązywano wokół końskiej szyi, przez co biedne zwierzę często się dusiło. I znów Chińczycy jako pierwsi wymyślili coś nowego. Pas, który zamiast szyi opinał końską klatkę piersiową i nie utrudniał oddychania. Nieco później pewien chiński dżentelmen, bardzo podobny do mnie, wpadł na genialny pomysł. Wymyślił homonto. Koń miał je wokół barków i odtąd mógł ciągnąć ciężary 10 razy większe. To była rewolucja. Ho, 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 ho. I upłynęło 1000 lat. Tak, 1000 lat, zanim Zachód wynalazł ten rodzaj uprzęży. <laughs> Myślę, że teraz możemy omówić strzemiona. Wiecie, jak ludzie wspinali się na konia, zanim je wynaleziono? Opowiem wam. Bywały sposoby szalone. Bywały też sposoby skuteczne. Strzemiona. Nie znali ich Egipcjanie, Grecy, Rzymianie. Jakim więc cudem utrzymywali się na koniach? Jeszcze raz wrócimy do Chin.
Najpierw trzeba było udoskonalić sztukę topienia metalu. I tutaj Chińczycy kolejny raz wyprzedzili nas o 2000 lat. Żelazne strzemiona. Ten drobiazg zmienił bieg historii. Niezwyciężone hordy z centralnej Azji ruszyły na podbój świata. To chińskie strzemiona pozwoliły wkroczyć na scenę ciężkiemu rycerstwu.
Ojej, ci Chińczycy to wymyślili parę naprawdę odlotowych rzeczy.
Jakaś ściema, gość nas wkręca. Marsjanie wszystko nam zrzucili.
Słowo daję, to dopiero początek. Nie sposób wymienić wszystkich rzeczy, no ale kilka może się nam uda. Więc kompas, ta magiczna latarnia, pierwowzór kina, przeguby wykorzystywane dziś w konstrukcji samochodów, napęd hydrauliczny, silnik parowy i śluzy wodne, łodzie z kołem napędowym i sterem. A wiecie, że już w III wieku, na wiele stuleci przed nami, Chińczycy potrafili zwalczać insekty metodami naturalnymi. Hodowali owady, które pożerały szkodniki. W XI wieku wynaleźli, tak, <laughs> ten wynalazek robi naprawdę wrażenie. Nawet dzisiaj. Otóż potrafili odzyskać zatopione przedmioty. O. A. O, ho, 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 ho.
Znacznie później, w naszych już czasach, wciąż posługujemy się podobną techniką. Właśnie kończył się wiek XIX, kiedy Baden-Powell z pomocą latawca wzbił się w niebo, a obserwator ptasich lotów Otto Lilienthal rozpoczął erę awiacji. Jednakże pionierem w lataniu latawcem, nie do końca z własnej woli, został młody chiński książę. A było to tak. W V wieku przed naszą erą Chińczycy zakochali się w latawcach. Kiedy wróg oblegał mury miasta, mieszkańcy ponoć puszczali latawce, by powiadomić sojuszników o swojej sytuacji.
Zestrzelić!
Ładna historia, prawda? Choć nie wiem, czy prawdziwa. Czas na prawdziwą i brzydką. W owym czasie państwem władał okrutny Gao Yang. W dość szczególny sposób uwalniał swoich więźniów. Tak. Młody książę Yuan przeleciał tak kawał kraju. On pierwszy wzbił się w powietrze na 1300 lat przed Baden-Powellem. No ale dosyć o tym. Pomówmy teraz o mostach, o wiszących mostach. Zgadzacie się? Świetnie. Gdzie powstały pierwsze? W Chinach.
No?
Oto pierwszy most wiszący, bardzo prymitywny, lecz kiedy to było, właściwie nikt tego nie wie. A to kolejny etap.
Co oni robią? Co oni robią? Co oni kombinują? Rozumiesz coś? E? Przecież to nie wytrzyma. Lada chwila się urwie, zobaczysz.
Most Anlan w prowincji Sichuan, trzeci wiek przed naszą erą. Podobną technikę Zachód opanował po 2000 lat.
Ten poziom doskonałości Europa osiągnęła 500 lat później. Teraz opowiem wam o spadochronie. Jego wynalezienie przypisywano dotąd Leonardowi da Vinci. Jednak prototyp powstał setki lat przed naszą erą. Przydarzyło się to młodemu człowiekowi w czasach dynastii Zija. To historia sprzed blisko 5000 lat. Znacznie później, około roku 1100.
<laughs> Weźmiemy całego.
Co ty, nie zmieści się na schodach.
To biorę go na plecy i skaczę.
Chory, taki ciężar, zginiesz.
No to co teraz? Co robimy?
Nie gadaj, tylko rób dokładnie to, co ja.
O, ja skoczę.
Nic z tego, jesteś za gruby. Zabijesz się.
No to powiedz, co robimy?
Ja zamierzam skoczyć. Jestem dużo lżejszy.
No, a co ze mną?
Zaczekaj, wrócę po ciebie. Odpocznij.
Był rok 1080, a później, znacznie później. Francuski ambasador opisał dokładnie to, co zobaczył. Kiedy 100 lat później wystartował balon braci Montgolfier, zrobiło się duże poruszenie.
Nieprawdopodobne, niezwykłe. Wreszcie człowiek lata.
Drogi panie Garnerin, chyba nie wyskoczy pan z gondoli w trakcie lotu.
Ależ tak, panie Montgolfier, ależ tak latać, fruwać jak ptak. Sen się spełnia.
Zrobię to, co Chińczycy, ale trochę lepiej. W waszym balonie wzniosę się na wysokość 800 metrów, a wówczas...
Wówczas w Europie pojawił się spadochron prosto z Chin. Człowiek zapisywał informacje już przed 6000 lat. Sumerowie uwiecznili pierwsze teksty na glinianych tabliczkach, a Egipcjanie na papirusie. Prawdziwy papier wynaleźli Chińczycy na 2 stulecia przed naszą erą. Miał wiele zdumiewających zastosowań. Patrzcie, papier. I to też. <laughs> I to też jest papier.
Stać, nie strzelać! Dobra, chcę zawrzeć pokój, ale wymienimy się. Zbroje papierowe za metalowe. Co wy na to?
Ale dlaczego chcesz się zamienić?
Wasze zbroje, równie odporne jak nasze, są jednak znacznie lżejsze. Przydadzą się, bo akurat planuję nowy podbój. Załatwione? Dobra, rozbierać się do samych gaci.
Około roku 810 pojawia się papierowy pieniądz.
Widzisz? To zwykły papier. Dość wydrukować i obaj zrobimy na tym majątek.
O tak, super! Zrobimy wielki majątek, super!
Nieźle. Lecz fałszerstwo karane jest śmiercią. W Europie produkcję papieru rozpoczęto dopiero w XIII wieku, 1500 lat opóźnienia, a banknoty pojawiły się w XVII wieku. W roku 868 Chińczycy wydrukowali pierwszą książkę na papierze. 150 lat później Pi Cheng wynalazł ruchomą czcionkę, 26 znaków u nas i ponad 400 tysięcy w Chinach. Później był najazd Mongołów, dotarli niemal do granic Cesarstwa Niemieckiego, gdzie niebawem druk wynaleziono na nowo. Nie wszystkie chińskie wynalazki można ocenić pozytywnie. Strzelby, moździerze, działa, pocisk zapalający i miotacz ognia. Również tutaj dowiedli swej pomysłowości. A proch strzelniczy, gdy alchemicy próbowali przedłużyć ludzkie życie, Chińczycy znaleźli sposób, by to życie skrócić. Tak jest, proch. Rakiety miały tylko uświetniać uroczystości, ale pewnie leży to w naszej naturze, by to, co miało dawać radość, zamieniać w śmiercionośną broń.
Jeszcze kilka stuleci i rakiety odnajdą drogę na zachód. Ale tak wcale być nie musi. Nowe wynalazki mogą i powinny służyć rozwojowi ludzkości, a nie dominacji czy tępej agresji. Przedstawiciele różnych kultur mogą żyć w przyjaźni, a nawet uczyć się od siebie.
Odkrywcą być to zmieniać swoje życie co dnia.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Master Film.
I wierzyć w to, że uda się
Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Witold Surowiak.
ster, płynąć dal, znaleźć cel pośród fal, zostawić własny ślad i ruszyć niby ptak bez końca.
Dźwięk Urszula Ziarkiewicz. Montaż Paweł Siwiec. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol.
Bądź maszeruj własną drogą na szczyt.
Wystąpili Stanisław Brudny, Joanna Budniok-Felix, Joanna Pach, Janusz Wituch, Wojciech Paszkowski, Waldemar Barwiński, Cezary Kwieciński i inni.
Dojdź do celu i powitaj tam świt.
Śpiewała Katarzyna Łaska.
Osiągnij cel.